Witam Państwa, Michał Bugno, to jest program Sektor Gości, a moim rozmówcą jest dzisiaj pięściarz zawodowy Albert Sosnowski. Cześć Albert.
Witam serdecznie, cześć.
Niedawno Tomasz Adamek poinformował, że otrzymał propozycję stoczenia walki pożegnalnej na jesiennej gali Polsat Boxing Night. Początkowo mówiło się, że to ty możesz być jego rywalem, ale ostatnio Mateusz Borek poinformował na Twitterze, że rywalem Adamka będzie Przemysław Saleta, czterdziestosiedmioletni pięściarz. Jak odebrałeś tę informację?
E, tak jak mówisz, miałem okazję usłyszeć, że między innymi moja osoba jest brana pod uwagę do walki pożegnalnej Tomka Adamka. Bardzo liczyłem, że wszyscy włodarze, którzy, którzy chcą zorganizować tą galę, zdecydują się na mnie. No jednak tak jak mówisz, teraz padło na Saletę. No zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Ja wierzę, że może jeszcze ten wybór ulec zmianie, bo na pewno bardzo chciałbym zawalczyć z Tomkiem. Będę gotowy na ten pojedynek, jeżeli by była taka możliwość. No ale oczywiście to nie ode mnie zależy i na razie jest tak, jak jest.
Z całym szacunkiem dla Przemysława Salety, ale myślę, że ty byłbyś znacznie ciekawszym rywalem dla Tomka Adamka. Raz, że jesteście w podobnym wieku, a dwa, że obaj toczyliście pojedynki z Witalijem Kliczko o Mistrzostwo Świata w wagi ciężkiej Federacji W B C.
Miło słyszeć, no na pewno faktycznie tutaj ta wspólna historia walki z Witalijem Kliczko by była na pewno jakaś w jakiś sposób elektryzująca dla kibiców, ale tak jak mówisz, jeszcze podobna, podobny wiek na pewno dawałby bardziej też jakiś wymiar sportowy temu pojedynkowi, no bo nie ukrywam, że wierzę w zwycięstwo i wydaje mi się, że nazwisko Tomek Adamek jest na, na tyle jeszcze gorące, że, zwycię- że zwycięstwo nad Tomkiem dawałoby mi szansę dużej walki i na pewno starałbym się wygrać ten pojedynek i myślę, że tutaj wymiar sportowy był zdecydowanie wyższy niż walka tylko pożegnalna, no bo tutaj nie ma co ukrywać, pojedynek Saleta Adamek będzie miał wymiar, wymiar pożegnalny i tutaj bez żadnych aspektów sportowych, więc nie wiadomo, czy będzie na tyle ekscytująca, jakby, jakby chociażby pojedynek ze mną.
No Tomek na pewno ma tego świadomość. On powtarzał jeszcze jesienią w wielu wywiadach, że nie podjąłby się walki z Przemysławem Saletą. Mówił, że nie bije dziadków. Jesteś zaskoczony tym, że teraz no, wygląda na to, że zmienił zdanie?
Powiem szczerze, że wydaje mi się, że to nie do końca też od niego zależy. No tutaj osoby, które organizują tą galę i chcą tego pożegnania Tomka, mają spory wpływ na, na, na to, kto będzie przeciwnikiem Tomka. Z drugiej strony pożegnanie Tomka Adamka z zawodnikiem, z którym może przegrać, myślę tutaj o sobie, to nie byłoby dobrym pożegnaniem. Raczej wydaje się, że tutaj w tym pojedynku, tak jak wspominasz, będzie zdecydowanym faworytem, choć nie chcę zabierać tutaj nic Przemkowi Salecie i jemu, jego klasie, bo pokazał, że potrafi się przygotować na Andrzeja Gołotę, gdzie wydawało się też, że przegra. No tutaj też pewnie będzie świetnie przygotowany, ale wydaje mi się, że jednak ja bym był w stanie stworzyć lepsze widowisko z Tomkiem Adamkiem.
Ty swoją ostatnią walkę stoczyłeś prawie rok temu na gali w Lublinie. Przegrałeś wtedy z Rekowskim. Powiedz, czy od tamtego czasu starasz się trenować, pozostawać w treningu, starasz się być aktywny na co dzień?
Tak, jestem cały czas w treningu, zresztą widać po mojej sylwetce, naprawdę czuję się świetnie, ważę teraz dziewięćdziesiąt siedem kilo i gdy usłyszałem tylko o swojej możliwości walki z Tomkiem Adamkiem, od razu jak gdyby zmieniłem też troszkę trening, licząc na to, że jednak moja osoba będzie tutaj numerem jeden do walki z Tomkiem. Taki mój styl życia jest, tak samo powtarzę to Przemek Adamek, przepraszam, Przemek Saleta, że, że cały czas jest w treningu, ja tak samo pozostaję w treningu i naprawdę czuję się teraz świetnie. Jeżeli do, do, do walki z Tomkiem nie dojdzie, no to kto wie, czy nie zdecyduje się jeszcze na inne pojedynki, bo naprawdę czuję w sobie głód boksu i jestem gotowy wyjść do ringu obojętnie z kim.
A gdyby nie doszło do tej walki Salety z Adamkiem, gdyby się okazało z jakichś przyczyn, oczywiście nikogo, nikomu tego nie życzymy, ale to jest sport i różne rzeczy mogą się przytrafić, zdarzają się kontuzje. Gdyby okazało się, że Saleta nie może walczyć z Adamkiem, to ty y, mówisz, że byłbyś w stanie podjąć się takiego wyzwania. A gdybyś otrzymał taką propozycję na przykład na trzy miesiące przed planowaną walką, to byłbyś w stanie się przygotować w tym czasie?
No tak, zdecydowanie tak. Zawodnik potrzebuje od dziewięciu do dwunastu tygodni, żeby świetnie przygotować się do danej walki. Z reguły to są przygotowania mistrzowskie. Tak wyglądają, można zrobić cały cykl przygotowań, począwszy od siły, poprzez budowanie dynamiki, sparingi i potem budowanie szybkości. W trzy miesiące wystarczyłoby mi w zupełności. Myślę tutaj i tak dopiero coś będzie wiadomo na przestrzeni wakacji, no bo z tego, co jest, co, co jest w planach, to prawdopodobnie ta gala będzie na jesieni, więc na pewno będzie czas, żeby się przygotować do tego pojedynku.
A myślisz, że byłbyś w stanie zagrozić Adamkowi w ringu?
Zdecydowanie tak, wyszedłem do ringu po zwycięstwo, zawsze wychodzę, wiem, że może głosy publiczności były różne, natomiast ja nigdy nie przejmuję się tym, co mówi publiczność i tym, co mówią kibice, koncentruję się tylko i wyłącznie na sobie. Mam wokół siebie odpowiednich ludzi, którzy mnie wspierają i którzy wierzą we mnie, napędzają mnie, natomiast oczywiście ja sam wychodzę do ringu i sam walczę z przeciwnikiem, jak gdyby to wszystko, co dzieje się wokół, zostawiam gdzieś daleko, natomiast słucham ludzi, którzy są dla mnie życzliwi, którzy mobilizują mnie do zwycięstwa i wyszedłem tutaj do, po zwycięstwo, bo tak jak mówię, wygrana nad Tomkiem na pewno predysponowałaby mnie jeszcze do dobrych walk na, w Europie, a kto wie, czy nawet nie na jakieś zdobycie jakiegoś pasa mistrza Europy czy mistrza interkontynentalnego, na pewno byłoby to wielkim sukcesem zwieńczenie takiej też długoletniej mojej kariery.
No ale na tę chwilę to Saleta jest rywalem Adamka w tej walce i tutaj pytanie, co z tobą? Jak oceniasz perspektywy na to, że będziesz miał okazję jeszcze wrócić na ring i stoczyć jeden albo więcej pojedynków?
No zobaczymy, no na pewno potrzebuję teraz, jeżeli nie dojdzie do walki z Tomkiem Adamkiem, zwycięskiego pojedynku, żeby znowu pokazać się, że mam zwycięstwo, no bo takie federacje bokserskie mają taki wymóg, że jeżeli chcesz otrzymać jakąś dobrą walkę o tytuł, to musisz mieć zwycięstwo w swojej ostatniej walce i tutaj zobaczymy. No ja na razie jestem w treningu, będę się rozglądał za propozycjami, kto wie, czy jakaś fajna się nie przytrafi, a jak nie będzie to długo, jak będzie to długo trwało, no to zdecyduję się na pojedynek gdzieś za granicą bądź w Polsce, żeby zwyciężyć i będę szukał jakiejś szansy jeszcze na jakiś dobry pojedynek właśnie za granicą, czy w Anglii, czy gdzieś w Europie.